Dzwoni do mnie znajoma, mnie pyta, czy wiem, gdzie zezłomować najlepiej auto, bo chce się starego pozbyć. Mówię, chwila, chwila, jakie złomowanie, jaki samochód? Mówi pan Dziocha, wszystko jest sprawne, technicznie o nią dbała, tylko nie przeszła przeglądu, bo... I z drugiej strony podobnie. Reszta podłogi, jak przyjechałem, zobaczyłem, jest w porządku. Kwestia tylko tego zewnętrznego poszycia. Lakier wszędzie oryginał, Salon Polska. Mówię, dobra, ile ty za to chcesz? Na Olmecie dają jej siedem i pół stówy. Mówię, słuchaj, no to dam ci te siedem i pół stówy, ale ją wezmę i nie, nie trafi na złom. Zgodziła się. Patrzcie, silniczek. Odstrzała całkowicie. Dosyć biedna wersja, ale wspomaganie City jest. Co było nie wziąć? Szkoda, żeby trafiła na złom, skoro jest w pełni sprawna, tylko ma te zgnite progi. Wyczekujcie najnowszego odcinka z Tomoto Pandzioszką.